Siemanero, z tej strony AutoTyp. Dziś kolejny materiał na weekend, na niedzielę.
Na niedzielę.
Tak, wszystkie mecze z niedzieli. Hokej, piłka nożna. Jedziemy.
Pierwsze typy, jakie chcielibyśmy Wam przedstawić, jest to hokej, jest to Liga K H L, Rosja. No mamy tutaj takie dwa fajne zdarzenia. Pierwszy z nich jest to mecz pomiędzy Dynamą Moskwa a Red Star Kunlun. No Red Star to jest drużyna z Chin, e, która <laughs> znowu musi e, przy, przylecieć e, do Moskwy. Drużyna, która przegrywa wszystkie mecze, na dziesięć spotkań zdobyła tylko trzy punkty. Jeden punkt, bo doprowadziła w jakimś tam meczu do dogrywki, dwa punkty tylko dlatego, że walkowerem oddał jej mecz Jarosław.
Wielki.
Także <laughs> ewidentnie drużyna, która w tym sezonie no, może liczyć tylko i wyłącznie ostatnie miejsce. No a jedzie do Moskwy, przeciwnik to Dynamo Moskwa, rozjuszone troszeczkę po ostatnich dwóch porażkach, w tym ta najbardziej chyba bolesna ze Spartakiem Moskwa po dogrywce. No ma, przemawia tutaj wszystko oczywiście za wygraną Dynama, ale niestety kurs jest bardzo niski na wygraną Dynama, dlatego tutaj pokusimy się o grę na ilość bramek powyżej czterech i pół. Po kursie jeden pięćdziesiąt wydaje nam się, że to jest bardzo dobry bet. Następny mecz to jest mecz pomiędzy Barys Nur Sultan z Astany a Sankt Petersburgiem. No, nic tutaj by dziwnego nie było, że oczywiście Sankt Petersburg jest zdecydowanym tutaj faworytem, jednakże jest mały problem. Wystarczy, że sobie wejdziecie na Flashscore, zobaczycie, że w zasadzie cały pierwszy, szeroki, cały w zasadzie skład nie gra, wszyscy wiemy z jakiego powodu. E, jadą do Kazachstanu, no a Barys Nur Astana to jest taka drużyna, która lubi zaskakiwać. Zapewne po stronie Zapewne po stronie Sankt Petersburga wystąpią młodziki, oczywiście trener da im szansę, ale nie spodziewałbym się tutaj jakiegoś szalonego wyniku właśnie z ich strony. Jak się spojrzy jeszcze na kursy, to rzeczywiście bukmacherzy zdecydowanie większe szanse dają Sankt Petersburgowi, Sankt Petersburgowi. Natomiast no, my uważamy troszeczkę inaczej, że no, w takim meczu z, z tak dosyć słabszym przeciwnikiem Barys powinno złapać punkty, a przynajmniej ten jeden, przynajmniej żeby doprowadzić do dogrywki. Więc naszym zakładem po kursie jeden sześćdziesiąt jest handicap plusowy na zwycięstwo Barys Nur Astany po kursie plus półtorej, przepraszam, plus półtorej bramki, więc najwyżej mogą też przegrać jedną bramką. Nic się nam złego wtedy nie stanie. Oczywiście przemyślcie ten typ, śledźcie na bieżąco, co się dzieje z, ze składami, ponieważ no, tak jak wiadomo, wszystko może się tutaj zmienić jak w kalejdoskopie.
Następnym spotkaniem, to już wracamy do piłki nożnej, następne spotkanie w niedzielę to jest Liga Niemiecka. Wolfsburg u siebie podejmuje rozpędzony Augsburg, bo co trzeba powiedzieć, Augsburg fajnie się zaprezentował w swoich dwóch pierwszych spotkaniach, wygrał, jest, ma komplet punktów, sześć, zaskakująco poradził sobie w tamtym kolejce na przykład z Borussią Dortmund, co trzeba zaznaczyć, a Wolfsburg, Wolfsburg nie można powiedzieć, że zaczął źle, ale gdzieś tam jest niżej w tabeli po tych dwóch, trzech pierwszych kolejkach, ale do tego, co jest ważne, grał swój mecz wczoraj, tak, w Lidze Europy, w czwartek, przegrywając z Atenami, z A E K-iem, no i odbywając podróż do Grecji, no może długą, niedługą, tak, ale jednak zawsze to jest wyjazdowe spotkanie, do tego no grali, no to ci zawodnicy też do końca nie będą mieli czasu na jakąś szybką regenerację. No chociaż porządne drużyny nie mają z tym problemu, jeżeli chodzi o zawodników, sztab szkoleniowy i takie tam rzeczy, no ale jednak gdzieś to tam może wpłynąć na ich grę. Na Augsburg, Augsburg tydzień temu grał, na pewno miał szansę się przygotować skrupulatnie do tego spotkania. Tak jak powiedziałem, są w gazie na początku, co widać. Nie gramy tutaj, że Augsburg wygra swoje spotkanie, ale raczej uważamy, że go nie przegra. Czyli dajemy tutaj iks dwa, no to zdarzenie jest jeden osiemdziesiąt pięć, także warto zaryzykować, wa-, warto pograć. Zresztą to trzeba się też zastanowić, ale mówię, no Augsburg na początku sezonu wygląda naprawdę dobrze. No i ostatnim meczem na kuponie e, to jest Liga Włoska, jest to Lazio e, z Interem. Tutaj dajemy po prostu, że będzie over e, dwóch i dwie i pół bramki, no bo coś w tej lidze włoskiej też ostatnio strzelają tych bramek dużo. E, Inter dużo ich traci, wiadomo, też strzela zawsze więcej, przynajmniej w tych ostatnich spotkaniach niż przeciwnik. Lazio to też nie jest zła drużyna. Jakąś jedną pykną, tym bardziej u siebie. E, chociaż wiadomo, Inter troszeczkę wyżej e, w tabeli, no bo zdecydowanie lepiej sobie radzi na początku sezonu, no ale są tu dwie drużyny, które są siebie warte. E, gdzieś tutaj po obu dwóch stronach na pewno bramka spa-, padnie. A jak Inter nie strzeli, jak Lazio nie strzeli tych, e, tej nawet innej bramki, to się, że są słabi, a wtedy Inter ich zje. I będzie po frytkach dwa i pół over. To jest nasz bet jeden pięćdziesiąt pięć.
Tak.
Tak? Tak, jeden pięćdziesiąt pięć.
Tak. Właśnie Wam się wyświetla kupon. Nasz łączny kurs to jest sześć przecinek osiemdziesiąt osiem. No co? Także.
Jeśli się podobało, dajcie komentarz, dajcie, e, kciuk w górę. E, grajcie odpowiedzialnie i Bóg zapłać.
A i wejdźcie na naszego Facebooka.
To jest.